Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie i czas na sto sześćdziesiąty trzeci unboxing paczki na kanale Flaming Recykling, a jest to paczka od Pawła. Wielkie dzięki, Paweł, i pozdrawiam. Co do historii tej paczki, no to historia wygląda tak, że jakiś czas temu dostałem paczkę tam od widza, od Mateusza. W tej paczce był pad, chyba do tych gier PlayStation. Nie wiem do której serii, nie znam się na tym, ale Paweł jest zainteresowany takimi rzeczami. Napisał do, do mnie maila, czy bym się z nim wymienił za jakąś paczuszkę ze, zło, z, ze złomikiem, z, jak, z jakimiś tem-, temat, tematami złomowymi. No to owszem, Pawłowi pad się przyda, <laughs> mi się zapewne przyda to, co jest w tej paczce. Nastąpiło do takiej wymiany dzięki Pawle, że właśnie żeśmy się tak w ten, w ten sposób dogadali. No i jest paczuszka, jest pa-, paczuszka. E, coś na temat targu staroci też sobie właśnie porozmawiamy, no bo ja też już pomalutku, pomalutku szykuję się, nowy rok się e, zaczyna. Na pewno w tym roku na jakiś targ staroci się e, wybiorę. Myślę, że jakiś uda się zrobić fajne, fajne też spo-, spotkanie. E, są też kolejne osoby w ogóle za-, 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 zainteresowane wspólnym handlowaniem, także powinno być e, ciekawiej. No i co, no, nie ma na, na co czekać, jeszcze sobie pewno pogadamy. E, jest nożyk od neodymowego kasty, kamera na statyw, otwieramy, zobaczymy, co tam Paweł przysłał. Dla mnie zawsze otwieranie paczek to są emocje, nigdy nic nie wiadomo. Zawsze paczuszki otwieram na żywo, nigdy wcześniej, bo jak i ja, tak i moi widzowie wszyscy jesteśmy ciekawi, co tam w środku ktoś spakował, że komuś się chciało i w ogóle i tak dalej. No paczka troszeczkę waży. Okej. Coś tam już w środku zdęka i się obija. Cyk, folia na bok. No i co, myślę, że chyba z tej strony. No chyba z tej, bo tu świeża taśma jest. Otwieramy, nacinamy i do paczki zaglądamy. Cyk, cyk. Ok, udało się, chyba z właściwej strony. Nożyk na bok, no i zaglądamy. Co tutaj jest? Ha, rękawice, super, wielkie dzięki, fajny rozmiar, dziewiątka X L, jedna para, druga, trzecia, czwarta. No pięknie, elegancko. Już dla samych tych rękawic opłaciło się, że tak powiem, <laughs> wymienić na tego pada. Wielkie dzięki, Paweł. Rękawice zawsze się przydadzą. Super. Damy kamerę wyżej, tak żeby to lepiej było wszystko widać. Jest pakuneczek.
Tutaj jeszcze coś, jakieś, jakaś rurka aluminiowa. Ok, pudełko na bok. No i zaglądamy, zaglądamy, co tu za złomik jest spakowany. Ja sobie oczywiście, o, ho, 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 ubiorę rękawiczki. I jak widać, już będzie co robić przez weekend. A więc są kabelki. Fajnie, będziemy zapełniać kubełek gałgana. No i oczywiście wiaderko. Tam dobijemy do tych dwunastu kilogramów, damy do depozytu. Super, Paweł, wielkie, wielkie dzięki. Elegancko. Będzie miedziuszka. Cyk, cyk. I co tu jeszcze mamy? Tu jakiś jest wirniczek. Okej, jakiś tu pewno był wentylator, czy coś, czy coś takiego. Wirnik trafi do wirników. Tutaj będzie mie-, mie-, miedziuszka w tej cewce w środku. Fajnie. Kolejny wirnik. No, sporo wirników. Takie granaty. Elegancko już poobcinane. Fajnie, to zasili pulę moich wirniczków. No, tu też ceweczka, w której jest właśnie miedziuszka. Jakiś kondensator. Eee, kolejny wirnik. No, sporo. No i dostawa. Aha, miałem powiedzieć miedziuchy. <laughs> Niestety, farbowana ruda, ale zasili oczywiście już mój tutaj aluminiowy temat. No patrzcie, no tak to, tak to. W ręce to się trzyma, jakie to jest leciutkie, ale fajnie, super. Każdy złomik cieszy. Cyk, wirniczek. Są silniczki. W środku też będą wirniczki. Dobrze, wysypiemy to. No. Sporo właśnie takich silniczków, sporo tutaj, to jest chyba złom, tak? Czy to jakaś nierdzewka jest? Zaraz sprawdzimy szlifiereczką. No ja zawsze nierdzewkę tak sprawdzam, że jak magnes nie przyciąga, jak przyjadę szlifierką i lecą iskry, to znaczy, że jest nierdzewka. O. Poleciały iskierki, a więc nierdzewka, zresztą jest też trosz-, trosz-, troszeczkę cięższa. Nie jest to na pewno al-, aluminium. O, tu jest coś innego. Nie, też nierdzewka. No, także w ten sposób nieraz ktoś tam pisze, żeby nakręcić jakiś odcinek typu poradnika, żeby doradzić, jak roz-, rozróżniać, rozróżniać metale i to wszystko, ale no ciężko, ciężko będzie. Może kiedyś coś takiego nak-, nakręcę. A więc tak, jest troszeczkę nierdzewki. Jest tutaj też to aluminium. Ja sobie to też posegreguję zaraz. Każda ilość złomu w, każde, w różnego <laughs> rodzaju formie mile widziana na moim kanale. No i co, no ja się bardzo cieszę z tej wymiany. Pawłowi zapewne ten pałac też jakoś tam posłuży, przyda się. A mi się przyda to, co tu mam. Elegancko.
No i tak się prezentuje właśnie zawartość paczki od Pawła. Taka wymiana handlowa. Fajnie, ja się bardzo cieszę. No i co no, na pewno aluminium, tu jest aluminium i ten farbowana ruda trafi oczywiście do wiadereczka tutaj z aluminium. No, muszę sobie to kiedyś tutaj posegregować. E, ta nierdzewka, też tu mam poniżej wiadereczko z nierdzewką. Też trochę się już tego e, nazbierało. Tutaj do, dodatkowo te kawały nierdzewki czekają. Będzie trzeba wkrótce też może jakąś paczkę do Metalleo wysłać. Mm, wirniki, no to trafią tu już do tej mojej kuwety e, z wirnikami. <laughs> Tego się całkiem sporo już nazbierało. E, no, no tak to właśnie <laughs> wygląda. Zawsze coś się dzieje. Co się opróżni, to przybywa. Dobra, wirniczki. Już pełna kuwetka. Zaraz jeszcze sobie wybiję najwyżej ten wirnik z tego. No ten wirniczek, no to to już idzie do, do złomu. No bo co, gdzie tu mam tu jakiś magnes? Bo tu w środku też to jest stalowe, też to jest taki stop. No niektórzy się bawią w wytapianie tego. No u mnie to trafi do złomu. Nie ma co tam się z tym tutaj bawić. Dobra, wybiję sobie jeszcze ten wirnik z tego plastiku, z tego tworzywa.
Nie chcę tu bestia się poddać, ale ja też się nie poddaję. No nic, jak nie chcę wyjść młotem, to potraktujemy szlifierką. No i wirnik uwolniony.
No i klasycznie wirnik do wirników. <laughs> To do złomu. Złomu przybywa. No i co? Reszta no to zostaje na weekendowe kabelkowanie, na zapełnianie kubełka gałgana.
Rękawiczki się przy-, przydadzą. No, także takie unboxingi mi się podobają. Z tym się rozprawię w międzyczasie. No i co? No i będzie, będzie fajnie. Co do targu staroci, no to tak właśnie już powiedziałem wcześniej, kompletuję sobie już pomału tutaj towar na targ staroci. No, sporo rzeczy w ogóle z tych paczek też, tak że tak powiem, się rozchodzi. <laughs> Jest, no, spore też zainteresowanie. Często piszecie właśnie na unboxingach, że komuś coś tam się podoba. Dużo, dużo jest maili, informacji, ofert, no i do nas to, no i dochodzi właśnie do takich różnego rodzaju wymian, tak tutaj w przypadku z Pawłem. E, także pewno za jakiś czas jakieś info pójdzie, kiedy się wybieram na targ staroci. Myślę, że już na, na wiosnę się uda, w lato, przypuszczam w czerwcu lub w lipcu to tam na bank, któraś ostatnia niedziela to będzie jeszcze, muszę sobie tak popatrzeć dokładnie, kiedy to, to zrobić. Wtedy może zaplanujemy takie wspólne, większe spotkanie, zlot, spęd youtuberów, widzów i tak dalej, et cetera, fanów, przyjaciół. No bo zawsze jest fajnie. Dobra, no nie chcę też przeciągać. E, standardowo, jak się podobało, to oczywiście zachęcam do łapkowania, do komentowania. No i co no? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś.